W zeszłym roku byłam w takiej nieciekawej formie fizycznej i psychicznej. Miałam takie poczucie, że cały czas coś mnie blokuje w osiągnięciu tego, na czym mi tak naprawdę zależy. No i miałam takie poczucie złości na siebie i takiego rozczarowania, dlaczego znowu mi się nie udało. No i to doprowadziło mnie do takiego momentu, w którym stwierdziłam, że ja już tak dłużej nie mogę, że ani jednego dnia już dłużej tak nie pociągnę, odmawiam temu życiu, muszę coś zmienić. No i postanowiłam, że tak ostatecznie biorę się za siebie i wprowadzam zmiany do swojego życia. Cześć, jestem Paulina, a ten kanał to miejsce, w którym rozmawiamy o tym, jak mieć lepsze życie. No i ja już próbowałam wcześniej różnych podejść do tego, żeby jakoś swoje życie ulepszyć. No i te podejścia okazywały się ostatecznie nieskuteczne, bo nic się nie zmieniało, więc wiedziałam, że rok temu wiedziałam o tym, że muszę tym razem postąpić zupełnie inaczej i podejść do tematu od innej strony, powiedzmy. W międzyczasie już przeczytałam masę artykułów, książek, publikacji naukowych na temat tego, jak zmienić nawyki, na temat rozwoju osobistego. No i z tej całej zgromadzonej wiedzy postanowiłam stworzyć taki plan, który, trzymałam kciuki, zadziała, a teraz już po 12 miesiącach mogę Wam powiedzieć, że w moim przypadku okazał się skuteczny i zadziałał i jestem już w zupełnie innym miejscu mojego życia, w takim, w którym właśnie chciałam być. No tylko, że 12 miesięcy temu naprawdę byłam w takim miejscu, w którym miałam wrażenie, że muszę zmienić dosłownie wszystko. No bo nie byłam za bardzo zadowolona z pracy, w ogóle się nie ruszałam. Moje odżywianie też pozostawiało trochę do życzenia, więc miałam takie poczucie, że naprawdę jest tona gruzu, przez którą muszę się przekopać, zanim, nie wiem, cokolwiek w moim życiu zmieni się na lepsze. No i naprawdę z doświadczenia wiem, jakie to jest obezwładniające uczucie, kiedy masz do zrobienia aż tyle, no i nie wiesz, w co ręce włożyć i od czego w ogóle zacząć. To może sprawić, że w ogóle porzucasz cały pomysł zmiany życia i zajmujesz się czymś zupełnie innym, no bo ten cały ogrom pracy Cię przeraża. Ale naprawdę to nie jest wcale, wcale takie trudne, chociaż takie się na początku wydaje, jeżeli patrzymy właśnie tak daleko w przyszłość i oczekujemy tak odległego celu. Lepiej się skupić na tym, co jest przed nami, na tym jednym pojedynczym kroku. No i właśnie dzisiaj chciałabym, żebyśmy skupili się na tym, od czego każdy z Was powinien bądź chce zmienić swoje życie, od czego tą zmianę chce zacząć wprowadzać. No i ja na podstawie tych zgromadzonych informacji stwierdziłam, że skupię się na maksymalnie 2, 3 obszarach jednocześnie i nie będę tego całego gruzu przewalać naraz, tylko zajmę się najpierw jakimś niewielkim wycinkiem, czyli można powiedzieć, w całym wielkim domu posprzątam najpierw tylko jeden pokój. No tak, tylko od którego pokoju zacząć, od czego wprowadzić te zmiany. No i ja podeszłam do tego tematu jak naukowiec. Najpierw rozłożyłam swoje życie na czynniki pierwsze.
Wypisałam dosłownie wszystkie aspekty, które wpływają na jakość mojego życia. Można powiedzieć, że wypisałam sobie listę składowych życia. Duże kategorie, takie jak odżywianie, rozłożyłam na mniejsze składowe, no na przykład jedzenie większej ilości warzyw, picie wody, ograniczenie alkoholu czy jedzenie bardziej zbilansowanych śniadań. I stworzoną przeze mnie listę możecie pobrać za darmo. Link do pobrania znajdziecie w opisie tego filmu. Taka lista posłużyła mi najpierw do zrobienia życiowego audytu. Jeśli macie czas i ochotę, to ja Wam bardzo polecam zapisać sobie Wasze przemyślenia dotyczące każdego z tych aspektów, na jakim poziomie aktualnie jesteście, co jest w tym obszarze dobre, co jest niedobre, co chcecie zmienić. A osoby zabiegane albo takie, które nie chcą się aż tak angażować, no to mogą sobie rozpisać na przykład taką swoją punktację w skali od 1 do 10. To już może dać taki ogólny obraz tego, jak wygląda nasze życie. Instrukcja do tego dokładnie, jak zrobić, również znajduje się w tej liście, którą możecie pobrać. No i kiedy już zrobiłam sobie taką listę i później przygotowałam ten audyt, no to przyszła pora na wybory. No i właśnie, jak wybrać? Oczywiście odpowiedzią jest ulubiona odpowiedź każdego szanującego się naukowca, czyli to zależy. Nie martwcie się, już Wam wytłumaczę, od czego to wszystko zależy. Na początek warto sobie zadać kilka pytań i w odpowiedzi na te pytania przyporządkować różne kategorie z listy. I ja Wam teraz te pytania podam, one również są w tej liście, którą możecie pobrać, więc możecie zająć się tym zaraz po tym, jak obejrzycie ten film i mam nadzieję ułatwi to Wam taką pracę indywidualną. Ale możecie też zatrzymać ten film teraz, pobrać od razu tę listę i wykonywać zadania razem ze mną. Tak czy owak, cokolwiek zdecydujecie, zróbcie to proszę dzisiaj i nie odkładajcie tego na jutro. Pierwsze pytanie, które może być bardzo pomocne, to zastanowienie się, co obecnie najbardziej wyniszcza moje życie. Być może to jest jakiś nałóg, być może to jest jakaś toksyczna relacja, a być może to jest brak ruchu. Pamiętajcie, że to mają być Wasze odpowiedzi. Drugie pytanie. Co mi da, jaka zmiana da mi najszybszy efekt końcowy? I to może być coś małego, takiego jak na przykład zmiana fryzury, dzięki której już po kilku godzinach, w moim przypadku godzinach u fryzjera, czujecie się zupełnie inaczej. Albo na przykład zrobienie porządku w mieszkaniu. To również może być takie szybkie i odświeżające. Trzecie pytanie. Co będzie mi najłatwiej zmienić? I to mogą być rzeczy, które generalnie lubimy robić, ale z jakiegoś powodu nie robimy. W moim przypadku mogłaby to być na przykład organizacja szafy. Ja lubię układać w szafach, to jest dla mnie przyjemność, ale czasem no i tak doprowadzam <laughs> swoją szafę do jakiegoś chaosu. No ale zrobienie tych porządków, przejrzenie, co mi służy w tej szafie, co mi nie służy, co powinnam wystawić na sprzedaż, no to są rzeczy, które mi przychodzą w miarę łatwo, no ale dla kogoś innego będzie to oczywiście coś innego. Na przykład dla osoby wysportowanej może to być powrót do regularnych treningów po dłuższej przerwie. Może dla tych osób to jest Łatwe. No ale tutaj również odpowiadajcie sobie względem Waszych własnych osobistych preferencji. Piąte pytanie to pytanie o to, zmiana jakiego obszaru mojego życia da mi takie długotrwałe korzyści. No i tutaj jako przykład podam coś może innego, czyli na przykład medytacja czy zajęcie się swoją duchowością. Takie tematy może nie od razu przynoszą efekty, może z dnia na dzień nie widzimy jakiejś zmiany, no ale już w kontekście długości całego życia, no to jeżeli jest to jakiś obszar, który jest dla nas ważny, może to mieć bardzo pozytywne efekty na nasze życie. I ostatnie pytanie, ono może się wydawać trochę brutalne, ale moim zdaniem daje dużo wglądu i pozwala nam pomyśleć o swoim życiu trochę inaczej. Załóżmy, że dowiadujesz się, że w przeciągu roku umrzesz. Czy jest coś i co to będzie, co zmienisz w swoim życiu od razu? Czemu poświęcisz ten ostatni rok swojego życia? No i teraz te pytania mają za zadanie pomóc Ci zastanowić się nad tym, co jest dla Ciebie ważne, co wymaga pilnej zmiany i interwencji, ile czasu mniej więcej będziesz musiał poświęcić na zmianę konkretnych obszarów Twojego życia, więc da Ci to takie ogólne rozeznanie. No ale teraz przychodzi czas decyzji. Jeśli, tak jak ja, jesteś osobą, która nie ma zbyt dobrze rozwiniętej samodyscypliny, albo czujesz, że jesteś teraz w dołku i naprawdę nie masz zbyt wiele siły i energii do wielkich zmian, no ale jednocześnie czujesz sobie tą wewnętrzną potrzebę zmiany, to może zacznij od czegoś łatwego, czegoś z kategorii pytania numer 2 lub numer 3. Albo z pozostałych kategorii wybierz jakiś tylko taki malutki wycinek, czyli na przykład zamiast brać się za zmianę całej swojej diety, postanów, że do obiadu i do kolacji zawsze dodasz jakieś warzywo i na razie to jest jedyna zmiana, którą wprowadzisz. Zmiany z tej kategorii w miarę łatwe, szybkie i przyjemne nie od razu wpłyną jakoś w istotny sposób na Twoje życie, ale te zmiany mogą pomóc Ci wzmocnić takie poczucie sprawczości i satysfakcji z własnych działań. A to może się okazać tak naprawdę największą korzyścią wprowadzania jakichkolwiek zmian. I tak było właśnie w moim przypadku, bo ja sobie udowodniłam, że potrafię i mogę realizować swoje własne postanowienia. I właśnie to poczucie takiej mocy pomogło mi już później w wprowadzaniu takich coraz bardziej poważnych zmian. I ostatecznie przynosiło to znowu narastające na siebie coraz większe efekty. Jeśli jednak jesteś osobą, która kocha wyzwania i szybko się nudzi, nie ma problemu z samodyscypliną, no to może dla Ciebie lepiej będzie wybrać coś z tych ambitniejszych kategorii, czyli tych rzeczy, które są dla Ciebie trudne. Być może dla takiej osoby właśnie ten ambitny cel na początek będzie takim poczuciem, że jeżeli już to osiągnę i to spełnię, no to wtedy realizacja tych pomniejszych celi będzie już jak bułka z masłem.
Rozwiązaniem pośrednim jest pomiksowanie tych kategorii, czyli na przykład decydujemy się na jeden taki większy, bardziej ambitny cel, a do tego jeden, maksymalnie dwa obszary z kategorii tych zadań łatwych, szybkich i przyjemnych. I ja tak właśnie zrobiłam. Zajęłam się jednym dużym tematem i dla mnie to była aktywność fizyczna. Wiedziałam, że to jest pilne, że to brak tego jest wyniszczający, że jeżeli zacznę ćwiczyć, to będę miała długotrwałe efekty. No bo do tej pory ćwiczyłam raczej jako takie powtarzające się cykle zrywów przez kilka tygodni, a później przez nawet miesiące. Nie robiłam jakichś zaplanowanych treningów, a wiedziałam, że chcę wprowadzić to na stałe do swojego życia, no bo wiem, jakie ma to zbawienne skutki dla zdrowia ludzkiego ciała. No i naprawdę w końcu chciałam być w końcu chciałam powiedzieć o sobie, że się ruszam i jestem regularnie aktywna. Jednocześnie wiedziałam, że jest to dla mnie trudne, no bo skoro już od lat próbuję i dalej mi się nie udaje, no to jest to najwidoczniej jakiś temat, który jest dla mnie trudny. I stwierdziłam, że zacznę od czegoś bardzo, bardzo prostego. I na tamten etap taką właśnie czynnością było to, że uprawiałam jogę przez kilkanaście, kilkadziesiąt minut każdego poranka. To w ogóle nie wpłynęło na moje poczucie jakiejś kondycji czy tego, że czułam się silniejsza. No ale to nie o to chodziło. To miało mnie wzmocnić psychicznie. Tak jak już mówiłam, poczułam, że potrafię, że jestem bardziej sprawcza. No i przez to ostatecznie po jakimś czasie zapisałam się już na takie bardziej wymagające kondycyjnie i siłowo zajęcia taneczne. Wróciłam do biegania, co również u mnie było <laughs> w takich etapach zrywu i porzucania. No i zaczęłam chodzić na siłownię, gdzie zaczęłam ćwiczyć siłowo i mogę powiedzieć pierwszy raz w życiu, że mam jakieś tam zalążki bicepsów. To wszystko było właśnie możliwe dzięki temu, że na początku zajęłam się czymś takim niewielkim, czymś, co mnie nie przeraziło i co wyrobiło we mnie nawyk i tą taką wizję tego, że jestem osobą aktywną fizycznie. Ja wiedziałam, że mam jeszcze trochę więcej paliwa na jakieś zmiany, no ale już chciałam wybrać coś zdecydowanie mniejszego. I jedna z tych rzeczy dotyczyła diety. Stwierdziłam, że chciałabym jeść zdrowe śniadania, bo bardzo często moje śniadania nie były jakoś super zbilansowane, więc zajęłam się tylko i wyłącznie tym obszarem mojej diety i muszę powiedzieć, że po roku już tak myślę, że 90% śniadań to są naprawdę fajne, zbilansowane posiłki. A trzecim takim bardzo, bardzo małym obszarem było coś, co właśnie zaliczyłam do kategorii łatwych i przyjemnych, na pewno nieambitnych za bardzo rzeczy. Coś, co wiedziałam, że sprawi mi dużo przyjemności, radości, coś, co lubię. I chodzi tu o zadbanie o włosy. Chciałam znaleźć jakąś swoją fryzurę, która z jednej strony pozwoli mi na wizyty u fryzjera tak maksymalnie raz, dwa razy do roku. No i chciałam też pogodzić się z moimi siwymi włosami, których mam coraz więcej. I chciałam tak sprawić, żeby to włosy były moją taką ważną cechą wyglądu, moją wizytówką. No i po 12 miesiącach uważam, że moje włosy są w bardzo dobrej kondycji, mimo tego, że są rozjaśniane.
Mam produkty i używam produktów, które mi służą, mam swój system pielęgnacyjny, którego się trzymam. No, jeszcze mam trochę problem z układaniem włosów na co dzień, bo czasami czuję się jak czupiradło, ale tym będę zajmować się w <laughs> kolejnych tygodniach. No jak widzicie, ja podjęłam takie różnorodne decyzje, tak? Zajęłam się czymś ważnym, czymś takim ambitnym, ale też takim czymś, co dawało mi takiego trochę powiewu po prostu zwykłej przyjemności, czymś, co dawało mi radość, więc ja polecam właśnie taką mieszankę. Mam nadzieję, że wszystkie materiały, które sobie pobierzecie po obejrzeniu tego filmu, Wam pomogą w decyzji. Jeżeli chcecie się pochwalić tym, na co się zdecydowaliście, to piszcie komentarze. No i jeżeli macie też jakieś pytania, jakieś problemy w tym, jak ustalić sobie, od czego zacząć, to również śmiało piszcie. Ja zaglądam w komentarze i na pewno, jeżeli będziecie potrzebować tego wsparcia, to chętnie Wam go udzielę. No i pamiętajcie, jeszcze raz to powtórzę, nie próbujcie zmienić wszystkiego naraz, bo zazwyczaj nic z tego nie wychodzi. Skupcie się na tym, co podpowiada Wam intuicja, co uważacie, że będzie dla Was dobre, na co macie teraz przestrzeń i siłę, nawet jeżeli to będą drobnostki. Pamiętajcie, że naprawdę małe kroki prowadzą do wielkich rezultatów i o tym też już nagrałam jakiś film, więc podlinkuję go Wam gdzieś tutaj na górze. Jeśli ten film Wam się podobał, to jak zawsze poproszę Was o zostawienie łapki w górę, o subskrypcję tego kanału, no bo to jest jakby równoznaczne. Dzięki temu w ogóle mój kanał może się rozwijać i być może moje jakieś przemyślenia trafią do większej grupy osób, być może więcej osób trafi na nie właśnie w jakimś momencie swojego życia, w którym będzie mogło im to pomóc. A jeśli chciałbyś, naprawdę chciałbyś ruszyć do przodu ze swoim życiem, no ale czujesz, że obecnie na to po prostu nie masz siły, to zachęcam Cię do obejrzenia mojego kolejnego filmu, który gdzieś tutaj się wyświetli, w którym opowiadam o 5 rzeczach, które musisz usłyszeć w takim momencie, żeby w ogóle móc z tego dołka wyjść i zacząć zmieniać swoje życie. Tymczasem ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za Waszą uwagę dzisiaj i do zobaczenia za tydzień.